Halo, siemanko, witam wszystkich serdecznie. Jest w końcu drugi e, wyczekiwany odcinek jedynek. Jest ze mną Dyskretny i Tybur. E, jest to Lemi Supreme. Jedziemy, słuchajcie, jeszcze pięć sekund rozgrzewki i zaczynamy e, drugi odcinek e, tej fajnej serii. Na początek chciałem wszystkich przeprosić e, za zwłokę, ale jak wiecie, ja pracuję, nie zawsze mam czas, żeby robić odcinki. Jedziemy, słuchajcie, runda numer jeden, dyskretny pięć siedem, e, Tybur e, P dwieście pięćdziesiąt czy Glock? Chyba Glock. Zobaczmy, runda numer jeden, e, Beach Arena, przypominam, bardzo fajna mapa. E, za chwilę, jak będzie momencik, to wam ją pokażę z góry. Zobaczmy. I jest pierwsza runda e, dla Tybura. Bardzo proszę, zero do jednego, jedziemy z dwójeczką, słuchajcie, przypominam, pod tym odcinkiem zgłaszamy się do następnego, tak jak zawsze. Także wszystkich chętnych serdecznie zapraszam do komentowania, zostawcie również łapę taką czy taką, jaką uważacie. Tymczasem runda numer dwa, Tybur Kałaszek, dyskretny P dwieście pięćdziesiąt. I Tybur, a piękna głowa przez skanik, zero do dwóch, słuchajcie, mamy. Zobaczmy, co się urodzi w rundzie numer trzy. Tybur z kałaszkiem, e, dyskretny M cztery A cztery. <clears throat> E, przepraszam was bardzo, ale mam katar, jestem przeziębiony, więc jakieś tam dziwne chrząknięcia jakby były, e, no to tak, tak chciałem wyjaśnić tylko. A tymczasem dyskretny e, pierwszy frag w jego wykonaniu, słuchajcie, i mamy rundę numer cztery na liczniku, jeden do dwóch, e, cały czas prowadzi Tybur. Przypominam, na, map-, na mapie można rzucać, słuchajcie, nejdy, e, flesze e, i w ogóle e, według mnie jest troszeczkę ciekawsza niż jej mapa, stąd ta zmiana, może troszeczkę więcej emocji e, będzie nam dane dzięki temu. Runda numer cztery, zobaczmy. Dość mocno skrócił dyskretny z M cztery, czai się tutaj na przeciwnika, e, obok sandwichowni zdobywa e, drugi frag, tym samym wyrównując. Idziemy, słuchajcie, runda numer pięć, dyskretny A W P. Jego przeciwnik Deagle, dwa flesze i smoke, ale nie zrobi z nich użytku, gdyż już leży na piasku twarzą e, do dołu, trzy do dwóch. Runda numer sześć. Tybur chyba zbiera na A W P, nie jednak zakup S S G w jego wykonaniu. Zobaczmy, gdzieś tam koło sandwichowni na pewno się czai, koło smażalni ryb, natomiast dyskretny strajfuje z A W P. Już widział przeciwnika, zobaczmy, skraca. No i używa nade'ów, bardzo mnie to cieszy. E, bardzo mało używacie nade'ów na live'ach na tej mapie, a polecam jednak to robić, no bo to pomaga. Dyskretny już skraca mocno i nie wyciągnął pięć siedem, tylko A W P i to się dla niego skończyło nie najlepiej, e, bo Tybur zdobywa frag i mamy remis trzy do trzech.
E, dla wszystkich, którzy nie wiedzą, słuchajcie, to jest One Win One Skin odcinek e, numer trzy. W sensie jako numer, sygnatura dwa, natomiast jest trzeci odcinek tej serii, dlatego że był odcinek zerowy, tymczasem cztery do trzech. Wychodzi na prowadzenie dyskretny, bardzo proszę, ósma runda na liczniku. Komplet granatów dyskretny, A W P w jego rękach, no, e, może być e, ciężko Tyburowi teraz uskutecznić comeback, ale zobaczmy, co się urodzi. Już zlokalizował przeciwnika dyskretny i zmierza w jego kierunku, teraz skraca bardzo agresywnie. Gdzieś Tybur zniknął na chwilę, już z prawej strony wyskoczył. Przeciwnik e, obity, delikatnie dyskretny. Za czternaście punktów H P, no i robi użytek teraz z nade'ów. Zobaczmy, co wymyśli Paweł. Wszystkie nejdy w jego e, ekwipunku zostały wyrzucone i wcelowany mocno w jedno miejsce, ale nie trafił teraz flikiem e, w przeciwnika. Chociaż obity Tybur do trzydziestu sześciu, przepraszam, jednak trafił gdzieś tam ten rikoszet, e, doszedł i czy będzie piąty frag dla dyskretnego? Zobaczmy. Tak jest. pięć do trzech zatem, słuchajcie, i dziewiąta runda przed nami. Ha, Tybur już delikatnie e, zdenerwowany. Napisał na czacie: raszuj więcej. Oh yeah. Takie ma prawo Paweł, jak i każdy. Możecie raszować, możecie nie raszować, możecie iść na ryby, możecie wyjść po schodach, e, możecie sobie kupić e, rybę w smażalni. Dowolność naprawdę stuprocentowa. Tymczasem Tybur e, odpowiada, jest pięć do czterech, jednorundowa przewaga dyskretnego. Dziesiąta runda na liczniku, zobaczmy. A W P Tybur, A W P dyskretny. Pojedynek snajperów zatem. Już nejdy rzucone przez dyskretnego i oberwał Tybur spalony. Aż jednak widzicie, te nejdy e, się ewidentnie przydają. No, ciekawy frag. Tyburowi mapa się nie podoba. Nie wiem dlaczego, bo wszystkim się bardzo podoba. Wydaje mi się, że e, jeżeli ktoś już się dostaje do odcinka, to musi grać na sto procent, a nie narzekać jak baletnica z tym słynnym Romkiem i dyskretny po raz siódmy zdobywa frag. siedem do czterech zatem. Dwunastka na liczniku rund. Zobaczmy, co się urodzi. Mam nadzieję, że Tybur e, do końca będzie walczył. E, tek w jego rękach. Ma też flesza jeszcze Tybur. No ale dyskretny A W P. Wcelowany, teraz nie trafia. Obija Tybura do trzydziestu jednak i pewnie skończy tą rundę z pistoletu. Jednak nie. Czy Tybur, czy dyskretny? Zobaczmy.
Dyskretny obity do siedemdziesięciu ośmiu. Tybur, jednak Tybur, zobaczcie, mimo tego, że miał dużo mniej H P od przeciwnika, e, zdobywa piąty frag i mamy siedem do pięciu i dwie rundy przewagi e, dla dyskretnego i z-, zamieniamy się stronami, zatem słuchajcie, przypominam, to jest mapa C T, tak jak zawsze wiem, jestem monotematyczny, ale taka jest prawda, jedziemy z drugą połówką, znowu obaj panowie e, bez pieniążków, z pistoletami, zobaczmy, runda numer trzynaście, Tybur U S P, dyskretny Tek dziewięć. I Tybur, zobaczcie, po raz drugi raz, yy, przepraszam bardzo, drugi raz z rzędu siedem do sześciu. No i topnieje przewaga dyskretnego, jedna runda. No i S S G Tybur, zobaczmy, a tą broń bardzo lubię, bo są bardzo efektowne fragi z niej. Zresztą chyba wiecie o tym, każdy, e, kto ogląda C S A wie, że z S S G jednak te fragi, no mogą być, mogą się podobać. E, zobaczmy, Deagle, e, Deagle w rękach e, dyskretnego i nie skraca tym, tym razem Paweł. Tylko gdzieś tam w okolicach smażalni się kręci, no próbuje chyba skrócić dystans. Albo liczy na epicką głowę z Digla. Obity już Tybur do trzydziestu, do sie-, do siedemdziesięciu H P za trzydzieści. Przepraszam bardzo, ale no tak jak już wcześniej mówiłem, jestem chory, sorry. E, sorry za głos i w ogóle. Wróćmy do meczu, słuchajcie, czternasta runda. E, siedemdziesiąt H P na koncie Tybura i stóweczka na koncie dyskretnego. Deagle dyskretny, S S G Tybur, zobaczmy. Jakieś nejdy w stronę dys-, dyskretnego lecą, ale obijają go tylko za osiem punktów H P. I dyskretny już skraca dystans, robi to, co bardzo nie podoba się jego przeciwnikowi. Zobaczmy, czy to wykorzysta. Jest skrócony dystans i ma przewagę teraz dyskretny, tak jest. Po raz ósmy zdobywa frag osiem do sześciu. Przypominam, dyskretny Supreme, e, Tybur Lem. Wiem, że ręka nie gra, ale na pewno byście chcieli wiedzieć. Zresztą na miniaturze chyba wam to pokażę. piętnasta runda. Zacięty meczyk, słuchajcie. Tak wiem, miałem nie mówić, słuchajcie. Już teraz tym razem Tybur skrócił dystans i dyskretnie wyciąga tego i zobaczmy, jak się e, ta konfrontacja rozwinie. Mocno bity dyskretny, ale mimo wszystko zdobywa fragi. Mimo tego, że zostało mu dwanaście punktów H P na koncie, wygrywa rundę numer dziewięć i zobaczmy, szesnasta runda na liczniku. Oślepiony Paweł. Gdzieś tam przeciwnika dostrzegł, ale nie trafił, już skrócił Tybur po raz kolejny. No jest ewidentnie rozjuszony tym, że skracał dyskretny wcześniej e, dystans e, praktycznie w każdej rundzie i teraz próbuje robić to samo, ale niestety no efektywność e, tego postępowania jest średnia. Bym powiedział dziesięć do sześciu, zatem i siedemnasta runda na liczniku, zobaczmy. S S G dyskretny. Deagle Tybur. No zamienili się brońmi panowie.
Zobaczmy, Tybur już obity za trzydzieści dwa punkty H P. I skraca dystans znowu Paweł. A gra psychologiczna też chyba tutaj jest uskuteczniana. E, nie trafił teraz Paweł. Do trzech razy sztuka, e, za czwartym nauka. E, jest frag dla dyskretnego numer jedenaście, osiemnasta runda na liczniku. Zobaczmy. Tybur teraz zakupił Negewa. Ewidentnie jest to e, dowód na to, że no, może być trochę zdenerwowany e, zawodnik mm, e, C T ków, no ale cóż. Tak czasem bywa, słuchajcie, to jest e-sport i wiadomo, że emocje e, potrafią być skrajne, tymczasem dwanaście do sześciu i dziewiętnasta runda przed nami. M cztery tym razem klasycznie Tybur. Zobaczmy. Już skraca dystans i obity do trzynastu H P Paweł i chyba teraz, chociaż nie, Tybur też obity do dziewiętnastu, no cóż za zacięta walka, który pierwszy trafi e, w hitbox. Ten zdobędzie tą rundę, zobaczmy. Jednak Paweł. trzynaście sześć i jest to zwycięstwo Pawła oczywiście. Gratuluję serdecznie, no tak się zajawiłem, słuchajcie, tym meczykiem, e, że no nie ogarnąłem, że to już koniec. Także gra gratuluję serdecznie, dyskretny wygrywa, słuchajcie, odcinek One Win One Skin e, numer e, trzy z sygnaturą dwa oczywiście, bo już wcześniej, tak jak już wcześniej mówiłem, był odcinek zerowy. Zapraszam was serdecznie do zostawienia łapy takiej lub takiej. Zostawcie suba, e, dzwona, wbijajcie na Facebooka, wbijajcie do grupy i widzimy się na następnym odcinku. Siemanko, cześć!